Czasem nawet nie zauważamy, kiedy nasze finanse zaczynają wymykać się spod kontroli. Codzienne życie, rachunki, prezenty dla najbliższych, potem niespodziewana wizyta u lekarza i nagle okazuje się, że coś jest nie tak. Dzisiaj porozmawiamy o pięciu sygnałach, które mogą sugerować, że finanse wymykają się spod kontroli. Nie po to, żeby kogoś zawstydzać albo wytykać błędy. Najszybszą drogą do naprawy finansów jest ich zrozumienie. Hej, z tej strony Dagmara. Witam Cię serdecznie na kanale Linfi. Tutaj rozmawiamy o finansach osobistych i nie tylko. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, super, naprawdę się cieszę, bo to znaczy, że chcesz zadbać o swoje pieniądze, a samo to jest ogromnym krokiem naprzód. A jeżeli wracasz kolejny raz, tym bardziej, witam Cię ciepło. Dzisiaj opowiem Ci o pięciu sygnałach, które mogą oznaczać, że Twoje finanse zaczynają się psuć. Ale jeśli któryś z nich widzisz u siebie, to nie koniec świata. To nie jest wyrok, to tylko informacja. Oczywiście podpowiem także, jak skutecznie zapobiegać i jak walczyć z zachowaniami, które rujnują domowy budżet. To bardzo powszechne, nie ma się czego wstydzić. Przecież życie nie polega tylko na obowiązkach, ale też na przyjemnościach, także tych spontanicznych. Większość ludzi nie wie, ile dokładnie wydaje w miesiącu, bo przecież wiadomo, rachunki, jedzenie, paliwo, jakieś drobne zakupy, kino, wizyta u lekarza, jakaś jednorazowa składka na urodziny znajomego i tak dalej. Problem w tym, że dopóki nie wiesz, ile wydajesz, nie możesz świadomie decydować o swoich finansach, a w konsekwencji nie wiesz też, jak je poprawić. Plan bez danych to tylko zgadywanie. I teraz, to nie chodzi o to, żeby zapisywać każdy grosz przez całe życie, to krótka droga do obsesji. Skutecznym sposobem jest określenie, ile potrzebuję, ile mogę przeznaczyć na oszczędności, a ile na drobne przyjemności. Jeśli zdarzyło Ci się pomyśleć pod koniec miesiąca, jak to możliwe, że już nic nie zostało z mojej wypłaty, to znak, że warto zacząć śledzić swoje wydatki. Zrób sobie miesiąc podsumowania. Nie chodzi o to, by przez te trzydzieści dni oszczędzać czy powstrzymywać się od najpotrzebniejszych zakupów. Realnie oceń, ile wydajesz, na co i jak ta kwota wygląda w stosunku do Twoich dochodów. Wydatki podziel na te podstawowe. Są to na przykład rachunki, jedzenie, paliwo, rata kredytu hipotecznego. Do tego działania dodaj część, którą przeznaczasz na przyjemności. Bez lukrowania. Podlicz, ile wydajesz na rzeczy, bez których da się żyć, ale poprawiają jakość Twojego życia lub dostarczają potrzebnej rozrywki. Do tej kategorii możemy zaliczyć wszelkie subskrypcje, karnety na siłownię, wyjścia do kina czy restauracji. Na koniec zobacz, ile realnie jesteś w stanie przeznaczyć na poczet oszczędności. Dobrą praktyką jest też trzymanie się zasady pięćdziesiąt trzydzieści dwadzieścia, o której mówił Janek w jednym z poprzednich filmów. pięćdziesiąt procent Twoich dochodów powinno iść na poczet wydatków koniecznych, trzydzieści na przyjemności, a dwadzieścia na oszczędności.
To mogą być zakupy na raty, płatności odroczone, karty kredytowe albo zwyczajne przekładanie spraw na potem. Jeżeli czujesz, że nie masz teraz wystarczająco pieniędzy, a następnym razem jakoś to będzie, to właśnie taki mechanizm zaczyna mieszać w Twoich finansach. Płacenie później daje chwilową ulgę, ale ma jedną poważną konsekwencję. Przyzwyczaja nas do życia ponad stan. Oczywiście takie rozwiązanie w założeniu ma pomóc w ogarnięciu finansów. Niestety w rzeczywistości często prowadzi do spirali zadłużenia. Nagle zaczyna być normą, że pieniądze, których jeszcze nie zarobiliśmy, już mają konkretne przeznaczenie. To tak, jakby przyszły ja pracował na błędy teraźniejszego ja, a przyszły ja może mieć swoje własne problemy, inne wydatki, inny moment w życiu. Warto więc zadać sobie pytanie, czy odkładam płatność dlatego, że mam konkretny plan, czy dlatego, że teraz mnie na to zwyczajnie nie stać? Jeżeli to drugie, to powinna Ci się zaświecić lampka i to dość jasno świecąca. Co może być rozwiązaniem takiego problemu? Najzwyczajniej unikanie takiego działania. O ile zakup sprzętu A G D czy nowego laptopa do pracy często finansowany jest dzięki możliwości rozłożenia na raty, o tyle zakup nowych butów najczęściej jest fanaberią, która może sporo namieszać w finansach. Poduszka finansowa to nie luksus. To fundament. To pewność, że gdy coś się wydarzy, choroba, utrata pracy, nagła naprawa samochodu, awaria pralki, nie musisz sięgać po kredyt, pożyczkę albo prosić kogokolwiek o pomoc. Nie chodzi o miliony. Chodzi o to, żeby mieć oszczędności pozwalające przeżyć chociaż jeden, dwa, trzy miesiące bez tracenia gruntu pod nogami. To daje spokój, to daje oddech, to daje wolność decydowania i przede wszystkim daje wystarczającą ilość czasu na znalezienie rozwiązania problemu. Jeżeli wiesz, że jedna niespodziewana sytuacja byłaby dla ciebie dramatem, to jest sygnał, że finanse wymagają uwagi. Nie dlatego, że zrobiłeś coś złego. Po prostu los nie zawsze da się przewidzieć. Pieniądze mają wpływ na emocje i wszyscy dobrze o tym wiemy. A częste narażenie na stres ma bezpośrednie przełożenie na nasze zdrowie i codzienne życie. Ale jeżeli czujesz niepokój za każdym razem, kiedy masz sprawdzić konto, odkładasz przeczytanie maili z rachunkami, pojawia się w tobie wstyd, napięcie lub poczucie przytłoczenia, to nie jest tylko sprawa finansowa. To już kwestia ogólnej jakości życia. Kiedy nasze finanse są chaotyczne, zaczyna się zamknięte koło. Unikasz ich kontrolowania, bo się boisz, a im bardziej unikasz tego tematu, tym większy odczuwasz strach. Stres związany z finansami potrafi obniżyć jakość życia, wprowadza niepotrzebny lęk i po prostu psuje Twoją codzienność. Jeśli nie wiesz, jak prezentuje się Twój budżet, tak jak w pierwszej części naszego odcinka, podsumuj finanse. Stresuje Cię mnogość zobowiązań? Rozważ konsolidację lub restrukturyzację zadłużenia. Jeśli odczuwasz niepokój niepoparty rzeczywistymi problemami z budżetem, to może czas, by zasięgnąć opinii terapeuty. Życie w stresie jest męczące i przede wszystkim niezdrowe. Zadbaj o siebie.
Kupujesz coś, żeby poprawić sobie humor, idziesz na zakupy i nie możesz oprzeć się promocjom, widzisz u znajomego nowy telefon, więc czujesz potrzebę, by ulepszyć i swój model, traktujesz zakupy jako formę nagrody po ciężkim dniu, tygodniu czy miesiącu. Oczywiście nagradzanie się za osiągnięcia to nic złego, ale jeżeli tylko szukasz pretekstu, żeby cokolwiek sobie kupić, to może być już problem, bo impulsywne wydawanie pieniędzy prawie nigdy nie jest dobre. To jest jak gaszenie ognia benzyną. W krótkiej perspektywie ulga, w długiej dramat. Co możesz w takiej sytuacji zrobić? Po pierwsze, możesz na chłodno ocenić, ile jesteś w stanie przeznaczyć na takie drobne, impulsywne przyjemności. dwadzieścia złotych na takie wydatki to nie majątek, a może uda Ci się zaspokoić pragnienie. Dodatkowo unikaj miejsc, które będą kusić promocjami, kolorowymi reklamami czy nowościami czyhającymi na każdym kroku. Chodzenie po sklepach sprawia, że chętniej wydajesz? Rób zakupy online. Wydajesz więcej niż pierwotnie założyłeś? Ustaw limity transakcji. Pamiętaj, że wyrobione nawyki szybko stają się codziennością. Sukcesywna praca nad finansami pozwoli Ci nauczyć się panować nad impulsywnymi decyzjami, ale to wymaga determinacji. Na koniec chcę powiedzieć coś bardzo ważnego. Jeżeli widzisz u siebie jeden z tych sygnałów, to nic straconego, naprawdę. To znaczy tylko tyle, że właśnie zauważyłeś coś, co do tej pory działo się automatycznie, może nawet poza Twoją świadomością. Zrozumienie mechanizmów i problemów to pierwszy krok. Najważniejsze. Nie chodzi o to, żeby robić rewolucję tu i teraz. Chodzi o konsekwentne, spokojne zmiany, które pozwolą Ci poczuć rzeczywistą ulgę. Ważnym jest, abyś umiał określić, na czym polega Twój problem, co Cię ogranicza i co stanowi dla Ciebie prawdziwe wyzwanie. Małe kroki robią wielkie efekty, ale tylko wtedy, gdy robisz je regularnie. Dziękuję Ci, że obejrzałeś ten materiał. Jeżeli był dla Ciebie wartościowy, zostaw komentarz, napisz, podziel się swoimi przemyśleniami. Subskrybuj, jeśli chcesz więcej treści o świadomych finansach. Trzymaj się i pamiętaj, nie musisz być perfekcyjny. Wystarczy, że będziesz konsekwentny. Do zobaczenia.